Dzień dobry. Nazywam się Patrycja Boroń i jestem starszą specjalistką oraz aplikantką radcowską w dziale prawnym Kancelarii Mentzen. Dzisiaj przybliżę Państwu kilka najważniejszych cech najmu okazjonalnego. Wydaje mi się, że to już ostatni dzwonek, by zastanowić się nad tą formą umowy najmu z naszymi potencjalnymi najemcami, bo nie ma co ukrywać, październik tuż za pasem, a w większych miastach jest to dość gorący okres pod kątem przybycia nowych najemców. Tym samym pamiętajmy, że w przypadku umowy najmu okazjonalnego czeka nas trochę formalności i właśnie na nich się dzisiaj skupimy. Pierwszą kwestią, którą należy wziąć pod uwagę, jeżeli zastanawiamy się nad tą formą podjęcia najmu z naszymi najemcami, to to, że nie możemy prowadzić działalności gospodarczej, której przedmiotem byłby właśnie wynajem lokali. Oczywiście sam fakt prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej nie przekreśla nam w ogóle szans na zawarcie takiej umowy, jednakże jeżeli w naszych kodach P K D znajduje się kod, który odnosi się do wynajmu, to w takiej sytuacji być może lepszym pomysłem będzie najem instytucjonalny. To jednak zagadnienie będzie przedmiotem innego nagrania, do którego już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam. Jeżeli natomiast nie mamy tej działalności gospodarczej, albo nie obejmuje ona w ogóle wynajmu, to w takiej sytuacji następnym krokiem jest ustalenie, jak długo najem ma trwać. W przypadku bowiem najmu okazjonalnego mamy do czynienia z umową wyłącznie na czas określony. Niemniej, choć może się to wydawać dość pozytywną wiadomością dla wszystkich wynajmujących, biorąc pod uwagę fakt, że taką umowę ciężej jest wypowiedzieć, to jednak musimy pamiętać o limicie górnym, czyli tym maksymalnym okresie, w którym najem okazjonalny trwać może. Jest to okres dziesięcioletni, dlatego jeżeli interesuje nas dłuższy okres, w którym możemy sobie ten najem przeprowadzać, to musimy się zastanowić, czy faktycznie najem okazjonalny jest dla nas. Kolejną kwestią, którą powinniśmy wziąć pod uwagę, to kaucja. Jak wiemy, jest to dość popularne zabezpieczenie dla wynajmujących na wypadek ewentualnych zniszczeń i tym podobnych. Jeżeli chcemy w taką kaucję wprowadzić do naszej umowy, to z tyłu głowy powinniśmy zawsze mieć fakt, że niestety, ale ustawowo ta kaucja jest w swojej wysokości ograniczona. Może to być kwota wyłącznie do sześciu wynagrodzeń miesięcznych, sześciu czynszów miesięcznych, przy czym ten czynsz, który jest naszą podstawą do dalszych wyliczeń, jest ustalany zgodnie z tym, jak umówiliśmy się z naszym najemcą przy zawieraniu umowy. Jeżeli po drodze postanowiliśmy ten czynsz podnieść, nasz najemca się na to zgodził, to niestety kaucja ma- automatycznie nie może podlegać podwyższeniu. Zawsze podstawą jest ten czynsz, na który się umawiamy przy zawieraniu umowy.
I skoro już przy czynszu jesteśmy, a raczej przy jego zmianach, to powinniśmy również pamiętać o tym, że taki czynsz może być zmieniany wyłącznie na warunkach określonych umową. Tym samym w przypadku zawierania umowy każde zapomnienie o kwestiach związanych z podwyższeniem czynszu może nas srogo kosztować. Jeżeli bowiem takich kwestii w umowie nie uregulujemy, to czynszu nie podniesiemy. A w dobie szalejącej inflacji może to być dość ciężkie obciążenie dla naszego portfela. No ale dobrze, ja tak mówię, że jest to trochę bardziej sformalizowana umowa w porównaniu do zwykłego najmu, ale tych formalności zbyt wielu nie widać. Pojawiają się one jednak na trochę innym etapie, to znaczy w przypadku, gdy dopiero chcemy podpisać naszą umowę. Jeżeli bowiem chodzi o najem okazjonalny, to oprócz samej umowy towarzyszą nam co najmniej trzy dokumenty. Pierwszym z nich jest oświadczenie naszego y, najemcy, y, w którym poddaje się on egzekucji. Y, Jest to dobrowolne poddanie się egzekucji na warunkach określonych kodeksem postępowania cywilnego i możemy z niego skorzystać w sytuacji, kiedy po zakończeniu umowy, czy to w wyniku jej wypowiedzenia, czy też w wyniku upłynięcia okresu, na który umowa została zawarta, nasz najemca nie chce nam się z lokalu wyprowadzić albo wynieść swoich rzeczy. W takiej sytuacji, jeżeli mamy dobrowolne poddanie się egzekucji, które musi niestety przyjąć formę aktu notarialnego, dlatego proszę mieć na uwadze, że najem okazjonalny przy samym jego zawieraniu, przy samym zawieraniu umowy jest nieco droższy, to w takiej sytuacji możemy wezwać, na, wezwać naszego najemcę do opróżnienia lokalu, wyznaczając mu na to dodatkowy, co najmniej siedmiodniowy termin. Jeżeli po takim wezwaniu, które musi mieć formę pisemną i to w dodatku z podpisem urzędowo poświadczonym, nasz najemca nadal z lokalu się nie wyprowadza, mając w ręce nasze poddanie się egzekucji, możemy od razu wystąpić do sądu o nadanie klauzuli wykonalności. I w takiej sytuacji już nie musimy przechodzić przez całą ścieżkę sądową związaną z samym postępowaniem dotyczącym eksmisji. Jest to zdecydowanie szybsze i pozwala w jakiś sposób ograniczyć negatywne skutki, które mogą nam wyrządzić tak zwani dziki lokatorzy. Wspomniałam o tym pierwszym dokumencie, natomiast pozostały nam jeszcze dwa. Drugim z nich jest wskazanie przez najemcę lokalu zastępczego. Lokalu, do którego może się on wyprowadzić, jeżeli zakończy nam się umowa najmu. Jeżeli chodzi o samą weryfikację takiego lokalu, czy on faktycznie istnieje, do kogo należy i tym podobne, to już musimy sobie sami o to zadbać i jako wynajmujący ewentualnie sprawdzić nieruchomość. Natomiast nasz najemca wystarczy, że złoży nam takie oświadczenie, że taki lokal istnieje i że faktycznie ma on prawo do tego, żeby w nim zamieszkiwać po zakończeniu naszej umowy najmu okazjonalnego. Obok takiego dokumentu, już jako trzeci, pojawia nam się kolejne oświadczenie i jest to oświadczenie już właściciela tego lokalu zastępczego, o którym mówiłam przed chwilą. Takie oświadczenie powinno mieć formę co najmniej pisemną na cele dowodowe, ale jako wynajmujący możemy zażądać, żeby było ono zawarte, wskazane w formie pisemnej, ale z podpisem notarialnie poświadczonym. W takim oświadczeniu właściciel lokalu, do którego ewentualnie wyprowadzić nam się ma nasz najemca po zakończeniu naszej umowy, wskazuje nam, że ta faktycznie wyraża zgodę na przyjęcie, na zamieszkiwanie w tym lokalu przez najemcę. Jeżeli natomiast w trakcie trwania umowy najmu okazjonalnego okazałoby się, że z jakichś przyczyn ten lokal już nie jest możliwy do przyjęcia naszego najemcy, to każdorazowo nasz najemca powinien w ciągu dwudziestu jeden dni od powzięcia takiej informacji przedstawić nam nowe wskazanie lokalu, nowy lokal zastępczy i również przedstawić nam taką zgodę właściciela lokalu zastępczego pod rygorem wypowiedzenia mu przez nas umowy najmu okazjonalnego. Jeśli bowiem nasz najemca nie zatroszczy się o zapewnienie takiego dodatkowego lokalu zastępczego, zastępczego do zastępczego, to w takiej sytuacji my jako wynajmujący po powzięciu informacji o tym, że takiej informacji nam nie przedstawiono, mamy prawo wypowiedzieć umowę najmu okazjonalnego z zachowaniem siedmiodniowego okresu wypowiedzenia. Czyli zdecydowanie o wiele łatwiej możemy pozbyć się natrętnego, nieuczciwego najemcy. Jeżeli chodzi o taką dokumentację, to tyle. Musimy jeszcze tylko pamiętać o tym, że jeżeli już zawrzemy umowę najmu okazjonalnego, to musimy zgłosić ją do Urzędu Skarbowego w ciągu czternastu dni od chwili zawarcia umowy. Zgłaszamy taką umowę do naszego właściwego dla wynajmującego, dla miejsca jego zamieszkania Urzędu Skarbowego. I przy tej okazji myślę, że warto wspomnieć o tym, jak w ogóle najem w takim przypadku jest opodatkowany. Jeśli bowiem chodzi o najem okazjonalny, to z samego założenia, że nie możemy go prowadzić w ramach działalności gospodarczej, mamy do czynienia z najmem prywatnym, a ten obowiązkowo jest opodatkowany ryczałtem, czyli w przypadku, kiedy w ciągu roku zarobimy na naszym najmie do stu tysięcy złotych, płacimy osiem i pół procenta od takiego przychodu. Jeśli natomiast ta kwota jest wyższa, zapłacimy dwanaście i pół procenta od osiągniętego z tego tytułu przychodu.
I na dobrą sprawę to już wszystko. Yy, oczywiście możemy zdecydować się na najem podstawowy, taki, który zwykle nam się kojarzy z kodeksem cywilnym, ale to może być o wiele trudniejsze później, by pozbyć się nieuczciwego najemcy. W przypadku najmu okazjonalnego mamy takie ułatwienie, jak na przykład pominięcie okresu ochronnego w przypadku eksmisji. Jeśli bowiem wynajmujemy komuś mieszkanie na zasadach ogólnych, bez najmu okazjonalnego, musimy pamiętać o tym, że nawet jeżeli uda nam się uzyskać wyrok sądowy, nie możemy naszego najemcy wyrzucić w okresie między pierwszym listopada a trzydziestym pierwszym marca. Przy najmie okazjonalnym jest to jak najbardziej dopuszczalne. Więc chociażby ta kwestia powinna Państwu przyświecać przy wyborze odpowiedniej umowy. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzach poniżej. Jeżeli pojawią się jakieś kwestie problematyczne, jak najbardziej postaramy się pomóc. Dziękuję. Do widzenia.